Szanowni Państwo, kłaniałem się przed Państwem Konrad Matejko czyli przedstawiciele Agencji Nieruchomości Konrad & Krzysztof, w skrócie KK.
I Krzysztof Szary. Proszę Państwa, to co dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa, odbierze Wam pierś w dechach, dech w piersiach. Jest to tak mocne, że aż po prostu wywraca wszystko do góry nogami. Zaczynamy od drzewa. Drzewa, które jest wyjątkowe i które dla tych, którzy rozumieją, wiedzą, co to znaczy. Tylko po to, żeby przedstawić Państwu naszą wyjątkową ofertę nowego osiedla mieszkaniowego, gdzie już pokazujemy. O tu, w Klasztorze w Lubiążu. Brzmi jak szaleństwo? Nie. To brzmi jak spełnione marzenie.
Nic bardziej mylnego. Proszę Państwa, to jest, myślę, że mogę spokojnie to nazwać wisienką na torcie naszego katalogu nieruchomości.
Proszę Państwa, chodźmy, bo telefony się urywają. Nie wszyscy, powiem od razu, nie wszyscy z Państwa zdążą to kupić, ale ci, którzy zdążą,
Nie będą żałować.
to prawda.
Zapraszamy.
Chodźmy. O kurde. No wow. No wow.
Coś wspaniałego.
Wow, coś wspaniałego. Proszę Państwa, jesteśmy właśnie w miejscu, które kiedyś było czymś zupełnie innym. Na ten moment, co jest ogromną zaletą tego obiektu, jest tu planowana budowa Biedronki, będą bardzo fajne sklepy, tam z boku będzie basen. Jeszcze na razie nie ma, że tak powiem, dziury wykopanej, ona będzie w tych kryptach, więc tam będzie można spokojnie pływać.
Te krypty chyba będą usuwali, z tego co się orientuję, albo nie.
Albo nie, zależy jak tam będzie, ale na pewno Biedronka tu będzie 24 na dobę, więc można spokojnie wyskoczyć.
Mhm. Tak. Co jest ciekawe, proszę Państwa, z drugiej strony już dla gości ewentualnego marketu już postawiono pewne ławki. W razie gdyby nogi bolały, można odpocząć. One są trochę za wysoko, więc trochę niewygodnie na nich siadać i też są z kamienia, więc będzie zimno w dupę. Proszę bardzo, gdyby wybrać się do marketu z dziećmi, no przecież nie będziemy tych dzieci targać bidnych po tych sklepach. Tutaj idealna strefa dla dziecka.
Tak.
Można spokojnie zostawić dziecko pod opieką.
Opiekuna teraz nie ma, opiekuna nie ma, ponieważ jest w innym miejscu, aczkolwiek normalnie opiekun tam, chociaż tam są jakieś panie, być może te panie się tym zajmują.
Są panie, ale też dzieci tutaj nie ma, więc może
Dzieci nie ma, więc, no ale nie ma jeszcze tak naprawdę Biedronki, więc też nie ma po co.
to też prawda.
Dobrze, to wiemy, to jest niekwestionowany plus. Chodźmy dalej, chodźmy dalej.
Chodźmy dalej.
Co za wspaniałe miejsce. Znajdujemy się obecnie w Centrum Kultury naszego obiektu. Jest to jedno z bardziej wystrzałowych pomysłów, jakie w ogóle tutaj mamy. Jest to Centrum Kultury, w którym zajmujemy się różnymi rzeczami. Można tu przyjść, można rzeźbić. Tu właśnie są prace. To są akurat prace dzieci naszych mieszkańców. Tu jest praca...
Tu jest chyba Kasia, która ma 6 lat. To jest chyba zerówka lub pierwsza klasa, nie jestem pewien. To jest praca Kasi.
To jest chyba Jasiu, 3 lata i to widać różnicę, ale głównie chodzi o to, że nasi mieszkańcy fantastycznie rozwijają się w kwestiach artystycznych.
Tak. To nie do końca jest poziom Kasi.
Warto o tym wiedzieć.
Absolutnie.
Co jeszcze jest w Centrum Kultury? Poza przepięknym sklepieniem, na które każdy może patrzeć, mamy też replikę przedniego koła. Mamy też replikę przedniego koła z pojazdu Freda Flintstona. Jest to po prostu 1 do 1. Mamy kawę, mamy wodę, mamy herbatę, mamy gniazdka.
Mamy też figurę Jezusa Chrystusa. Można tam zobaczyć, o, w oddali widać Jezusa.
Więc jakby
Dokładnie tak wyglądał, był białym człowiekiem.
ja myślę, że nie ma co więcej jakby mówić o tym miejscu, ponieważ każdy widzi, jak jest wybitny, jakim niekwestionowanym atutem jest posiadanie tego w swoim otoczeniu. Chodźmy dalej. Oj, pięknie tu. Jest tu pięknie.
Tak.
Mało tego, nieograniczone miejsca parkingowe są do dyspozycji wszystkich, którzy zakupią tutaj swoje mieszkanie. Mieszkanie marzeń, warto dodać.
Tak, jest duże zainteresowanie.
Tak, jest bardzo, bardzo plusem, jednym z największych plusów w tego typie budownictwie, właściwie minusem, jest brak drzew.
Mhm. Tak.
Co jest plusem tego miejsca? Drzewa. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć drzew. 9 drzew, które nie wiem, czy Państwo wiecie, produkują tlen, a w miastach jest coraz cieplej.
Nie możemy zejść z ceny.
Jakie rozwiązanie?
Nie, nie możemy, nie.
Drzewa. Drzewa, parkingi i drzewa. Można tu wypuszczać psy, można tu wypuszczać dzieci, można tu samemu się opalać, można robić co się chce.
Niezmienialne. Tak. Niedziela?
Ja nie wiem, no tak?
Dobrze.
Już ktoś chce to miejsce?
To jest tak, to już jest, przepraszam bardzo.
Idźmy dalej w takim razie, bo telefony się urywają.
Tak, tak, tak. Proszę się szybko decydować, ponieważ ewidentnie nie ma już tutaj.
Tak, tak.
Tak.
Auta można parkować tam, tam. Co prawda tu nie ma wjazdu na ten teren.
Tak.
Nie można tu wjechać autem, ale gdyby się komuś udało, to jest pełno miejsc, gdzie można zostawić samochód.
Dobrze, to ja zarezerwuję dla pani.
Zalety, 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 jeśli chodzi o techniczne aspekty tego wspaniałego miejsca, tego wspaniałego kompleksu. Warto dodać, że rok temu pociągnięty został światłowód, który jest ukryty w ścianach. Jest normalnie wbudowany w ściany w takich fajnych rurach z otoczką. Internet jest nawet do 3 gigabajtów na pół sekundy, więc jest to bardzo szybko.
I żeby nie dotykać, jest też taśma ostrzegająca.
Skruszona troszkę, ale faktycznie ostrzega przed dotykaniem, przed poparzeniem.
Ostatnia rzecz, którą jeszcze dodam na klatce schodowej, to wyjątkowe zabezpieczenia antywłamaniowe. To znaczy zrezygnowaliśmy z klamek. Otworzyć można tylko własną klamką, dzięki czemu złodziej przychodząc nie ma za co złapać. Klucz jest normalnie tak jak w klasycznych tego typu rzeczach, ale jednak tutaj palec się, no co, nic się nie zrobi. Więc rozwiązania są bardzo nowoczesne, są sprowadzane ze Stanów, z Austrii, nawet ze Szwajcarii. Kafelki można sobie samemu wykładać w wolnych chwilach. Kafelki, cegiełki, dużo, dużo fajnych rzeczy. Na tym piętrze w przeciągu miesiąca od uruchomienia sprzedaliśmy 5 z 10 mieszkań, więc 5 jest jeszcze dostępnych, ale nie wiem jak długo, więc proszę się spieszyć, bo ja mam też klienta, który dzisiaj będzie po Państwu to oglądał. Chodźmy dalej. O rety, rety, same zalety. Można by tak mówić bez końca, ale nie przyszli tu Państwo, by słuchać bez końca, tylko by kupić wspaniałe mieszkanie w naszym kompleksie klasztornym Lubiąż. Znajdujemy się obecnie na poziomie 4AFB712, w którym część mieszkań jest już zajętych. Są to te wszystkie zamknięte drzwi. Tam, gdzie otwarte, niektóre mieszkania jeszcze są dostępne, ale jest ich coraz mniej. Pokażemy Państwu teraz, jak wygląda mieszkanie premium.
Sprawdźmy, czy ktoś tam może nam otworzy. <laughs> Żartuję, tak naprawdę nikt tam jeszcze nie mieszka, proszę Państwa. Klamka, o której wspominał wcześniej mój kolega, klamka zostaje wprowadzona do dziury i teraz następuje otwarcie drzwi i ogromny Judasz.
Ogromny Judasz. Ogromny Judasz, żeby widzieć gości.
Ja tam już widzę wszystko i chodźmy do środka.
Mieszkanie premium, blok 4A8 F15.
Zapraszam.
Chciałoby się powiedzieć i nawet tak powiem, jak mówił mój ojciec, gdy widział moje oceny. O kurde, wow! Wspaniale, wspaniale. Proszę Państwa, zacznę od niekwestionowanych plusów. Antyzłodziejowe kraty. Nikt nie może Państwa okraść z takim zabezpieczeniem.
Stań tam, Krzysztof, stań po drugiej stronie.
Jasne.
Proszę. Jakbym chciał złapać, to nie mogę złapać.
No i nic. Ała.
Proszę bardzo, miejsce na szafę, z tego co się orientuję, prawda, Krzysztof? To jest miejsce na szafę niezabudowane boazerią. I teraz tak, cała przestrzeń ma mniej więcej 158 metrów kwadratowych. Jest to jedno pomieszczenie przedzielone tak zwaną ścianą niepełną. Bardzo proszę pokazać.
Tak zwana półnośna. Przejdźmy dalej. Tu jest drugie pomieszczenie, pomieszczenie sypialne. Tam jest toaleta za tymi drzwiami, więc prywatna łazienka, toaleta. Pomieszczenie łazienkowe ma chyba 64 metry. Ogromna łazienka z ładną glazurą. Nie wejdziemy tam niestety, bo zgubiłem klucz.
Nie pokazujmy tego.
Tak.
Proszę Państwa, rarytas największy w tym miejscu, wydaje mi się. Bardzo proszę, Krzyśku, pomóż mi odsłonić tutaj drugą połę okna. Widok to jedno oczywiście, ale najważniejsze chyba jest tutaj satelita.
Satelita, antena satelita, dzięki któremu odbieramy internet, Wi-Fi, telefony komórkowe, telefony naziemne.
Antena, chciałem powiedzieć, antena. Każdy kanał i kosmiczne audycje kosmoludków.
Cześć i czołem, witam was gorąco dziwadełka na moim kanale, gdzie zajmujemy się tylko i wyłącznie unboxingiem.
Wszystko jest odbierane tutaj. Można zobaczyć fantastyczny montaż na tak zwane trytytki.
Mhm.
No,
Całość wykonana z drewna. Wydaje nam się, że drewno teraz to jest rarytas, proszę Państwa, w dzisiejszych czasach drewniane okna.
tak. Biorąc pod uwagę to, jak plastik truje morza i oceany, drewniane okna wydają się naturalnym wyborem. Chodźmy dalej. Proszę Państwa, kim byłby człowiek bez dobrego jedzenia? Trupem. My nie chcemy być trupami, dlatego w naszym kompleksie Klasztor Lubiąż stawiamy na naprawdę dobre restauracje i w takiej restauracji właśnie się znajdujemy. Każdy znajdzie coś dla siebie. Wrzątek tylko 50 groszy, bita śmietana 50 groszy. Po ciężkim dniu pracy wypić sobie wrzątek z bitą śmietaną. Mua, polecamy. Chodźmy dalej.
Krzysztofie, mam do Ciebie jedno pytanie. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, co się wydarzyło tutaj, w tym miejscu, prawie w tym korytarzu, w trzecim wieku naszej ery?
Nie.
A! To zaskakujące. Myślałem, że ty jako przedstawiciel naszej...
A, tak, już kojarzę. Musiałem odświeżyć.
Oczywiście. Proszę Państwa, to, co się tutaj wydarzyło, nie spodziewałem się tego Państwo, to, co się wydarzyło tutaj, dokładnie w tym miejscu, to zabójstwo Juliusza Cezara.
Jasne.
Dokładnie tutaj, proszę Państwa, doszło do tej słynnej zdrady, w której uczestniczył również Brutus, prawda?
Bardzo fajnie, że się spotkaliśmy. W ogóle super pomysł. Znaczy szkoda, że Cezar nie żyje, prawda?
Szanowni Państwo, legenda głosi, że 200 lat temu znajdowała się tutaj szkoła magii i czarodziejstwa. Właśnie tutaj, w klasztorze w Lubiążu. I tu, za tymi drzwiami, znajduje się gabinet dyrektora. Jeżeli przeczytamy tę inskrypcję, to zaklęcie, to prawdopodobnie przywołamy ducha tego właśnie dyrektora.
Zaklęcie?
Myślę, że nie ma co tego robić, bo ja się duchów akurat boję.
Powiedz mi, Konrad, mam do ciebie pytanie. Lubisz ruch fizyczny?
No średnio, szczerze mówiąc, nie bardzo.
A mieszkańcy kompleksu Klasztor Lubiąż uwielbiają. Dlatego właśnie powstała ta wspaniała sala gimnastyczna, w której można grać w co się chce.
O.
Można grać w piłkę ręczną, nożną, wodną, w karate, można kulać kręgle, grać w bilard, robić przysiady, fitness, zumbę. Cały czas odbywają się tu zajęcia. Mało tego, odbywają się teraz.
Oto nasz instruktor, który każdego dnia jest do Państwa dyspozycji, by spalać tłuszcz i różne inne substancje i tkanki. Jest z nami dlatego, że nie ma teraz tutaj nikogo. Tak, to właśnie są ćwiczenia, które on proponuje.
Tak.
I te ćwiczenia są kompletnie za darmo, odbywają się codziennie od 10 do 12 i od 18 do 20.
Odciągaj od siebie złe myśli.
Tak, absolutnie. Ja się tym głównie zajmuję po rozwodzie. Więc
Bardzo dobrze.
wszystko, co możemy polecić z tego miejsca, to kupcie mieszkanie i chodźcie do nas bawić się dobrze.
Świetnie. Jeżeli się zmęczyłeś, możesz sobie zrobić krótką przerwę, a później zacząć ćwiczenie jeszcze raz.
I to jest tak proste. Drodzy klienci, klasztor w Lubiążu to nie tylko duchy, ruiny i brud. To także wielkie plany. Wielkie plany, to jak to kiedyś będzie wyglądało. Oto makieta przygotowana przez słynnego włoskiego makieciarza Ferruccio Barlicone, który przygotował to, jak ma wyglądać po skończonym remoncie nasze osiedle. Jakby marzenia przy tym to jest nic.
Wow!
Woda doprowadzona prosto pod molo. Dwa domki, czerwone i żółte auto, do którego można wsiąść i odjechać.
Drzewa. Amfiteatr. Ogrody.
Kolejne duże parkingi.
Poczekaj, Krzyśku, chciałem tutaj zaprezentować te oto 4 korty tenisowe, proszę Państwa, 4 korty tenisowe.
Wiecie Państwo, co to oznacza? 4 korty tenisowe oznaczają, że jednocześnie będzie mogło wypoczywać aż 8 osób. To bardzo dużo, biorąc pod uwagę, że mieszkańców będzie tu 15 tysięcy. Droga dojazdowa pod sam klasztor, parking, budynki dla pracowników, 4 parki z niewiadomych powodów, a także helikopter dla tych, którym wiecznie się spieszy. Helikopterem można lecieć. Tu jest również parking, w którym zaparkowane będą mogły być tylko 2 samochody, ponieważ reszta musi fajnie wyglądać.
Co jest jeszcze ciekawe, prosto z Włoch będzie sprowadzał tutejszy deweloper wielką na boisko piłkarskie szybę, która zostanie umieszczona nad placem, nad, jak to się mówi, gankiem czy też kagańcem?
Kurpatrem.
Kupatrem wewnątrz osiedla. Będzie wielka szyba, która zostanie nałożona i dzięki niej nie będzie w ogóle nam przeszkadzał deszcz.
Proszę Państwa, no, jeżeli to Państwa nie przekonuje, to ja nie wiem, czy cokolwiek Państwa przekona.
To naprawdę już w ogóle, to niech Państwo wyłączą to, bo to jest bez sensu.
Jakby nie mamy o czym rozmawiać, to Państwo w ogóle nie powinni oglądać tego materiału, bo to nie jest dla Was, tak.
Nie są Państwo adresatami ewidentnie tego materiału.
Jak to Was nie uruchamia, to Was nic nie uruchomi. Jesteście jak stary maluch po prostu. Dobrze, idźmy dalej. Brum, brum, tit, tit. Wiesz, co tak robi?
Samochód.
Samochód. A jeśli masz samochód, masz również mieszkanie w Lubiąż Klasztor osiedle. Przygotowaliśmy dla Państwa nie tylko jedno miejsce parkingowe, ale więcej miejsc parkingowych. Wszystkie te miejsca ukryte są w wozowni. Wozownia, bo wozy. Pokażemy Wam teraz, jak sprawnie i szybko udało się zmieścić ponad 8000 miejsc parkingowych dla samochodów osobowych oraz 4 dla dostawczych.
Ty otwierałeś to, czy nie?
Nie.
To kto ma klucz? Już za chwilę. W każdym razie muszą Państwo nam uwierzyć na słowo i zdjęcia na stronie internetowej. 8000 miejsc parkingowych tylko dla mieszkańców Lubiąż Klasztor Osiedle. Chodźmy dalej. A co z zabezpieczeniami? Boisz się, że cię okradną? Masz za dużo pieniędzy i nie wiesz, gdzie je trzymać? Nie ufasz sąsiadom ani rodzinie? Mamy dla ciebie rozwiązanie. Drzwi z cegieł. Nikt ich nie sforsuje, chyba że ma taran. To tylko jeden z czterech naszych zabezpieczeń, które mamy w osiedle Lubiąż Klasztor. Ciężko by było je przebić. Chodźmy dalej.
Szanowni Państwo, w ten sposób doszliśmy już do końca naszej wycieczki.
Okej. Czyli wszystkie.
Mamy nadzieję, że osiedle Klasztor Lubiąż, miejsce, osiedle spodało...
Tylko dobrze, nie ma sprawy, już podpisuję. Jasne, jasne. Sprzedały się wszystkie.
A!
Zostały 3 mieszkania, proszę Państwa. 3 mieszkania w osiedle Lubiąż Klasztor.
Trzy mieszkania. Ja otwieram w tym momencie licytację. Proszę bardzo. Po jednym
Proszę, jeszcze nie wiemy komu sprzedany, ale poszło już ich tyle. Może ktoś tam zrezygnuje, więc warto się odzywać w tym momencie, ale ten piękny kompleks, który być może teraz wygląda na odrepany i zaniedbany i jakby kto o to dba, tak naprawdę będzie za chwilę lśnił jak diament w koronie królowej.
obiecujemy Państwu to.
My to obiecujemy. Agencja Nieruchomości KK, czyli to co najlepsze w nie tak taniej cenie. Zachęcamy do kontaktu, numer telefonu się wyświetla tu na walizce w tym miejscu.
Mhm.
Proszę przyjeżdżać, dzwonić i kupować te mieszkania. No i mówię, radzę się spieszyć. Ja sam kupiłem tu 4, a mi się niezbyt powodzi, więc ceny są naprawdę dobre. Pozdrawiamy i zachęcamy do kontaktu. Krzysztof?
I Konrad.